Krótko i na temat. Trzy pokoje, blisko kina Iluzjon, świetny projekt, rewelacyjna aranżacja i to wszystko do kupienia już teraz. Zapraszam. To, co wyróżnia to mieszkanie spośród innych na rynku, to rewelacyjna przestrzeń. Od wejścia czujemy się komfortowo i wydaje się ono znacznie większe, niż wskazują na to liczby. Mieszkanie jest dwustronne. Jego lewa część to salon. Wygodny, przestronny, komfortowy, sprawiający, że można tu wypocząć. W głębi salonu znalazło się miejsce na okrągły stół i cztery krzesła. Tuż za nim znajduje się pięknie wkomponowany aneks kuchenny, wyposażony i w pełni zaaranżowany. W prawej części mieszkania znajduje się przedpokój zabudowany szafami wnękowymi. Główna sypialnia, kształtem zbliżona do kwadratu, wyposażona w potrójne okno i bardzo dużą szafę. Mniejszy pokój to sypialnia, gabinet lub pokój dziecięcy z balkonem. Na wprost wejścia znajduje się duża, ergonomiczna łazienka, wyposażona w wannę i szafę, która kryje pralkę. Mogę zagwarantować, że takiej jakości jak tutaj nie znajdziecie nigdzie indziej na rynku. Jeśli chcecie to zobaczyć na żywo, zapraszam.